Tak, możemy. Miecz krótki.
A tak?
Z drewnianego kija, 5 drewnianych kij.
Mogę wam zrobić po mieczu?
Możesz.
Znaczy, no, zużyję całe swoje drewno, ale no.
No trudno.
Okej. Tu proszę tych nie ruszać. Ja zrobię te kije.
Ja zaraz do was wracam.
Dobra. Jakim to jest Belarus, a ze mną są?
Damian.
I?
Adam.
Oraz?
Konrad.
A w tym odcinku co robimy?
Gramy na Lego Fortnite przetrwanie.
Tak. Ty nowy widzu.
Zostaw suba i dzwoneczek, żeby nic nie przegapić.
Adam?
I komentarz. Pod filmem.
Tak. A teraz wracamy do odcinka.
Lego Fortnite.
Tak. A tam jest nasza baza, dobra. No dobra.
O, i idealnie.
Piero 6. Kurczę.
Dobra, chodźcie, mam dla was miecza.
Zrobiłeś 4? Każdemu po jednym?
Tak. Zrobił każdemu po jednym.
A ktoś nie wziął tych siekierek? Mają wszyscy siekierki?
Konrad, skoro ty masz siekierę?
Rozwaliła mi się.
To tu masz następną.
Dobra.
Bierzecie ten miecz?
A gdzie one są?
Marcin, wziąłeś miecz?
Gdzie on je wyrzucił? A. Chwilę.
Tu.
Mam, dzięki.
Dobra, do skrzynki lecą już jedzonko leci. Głównie maliny i dynie.
Ja muszę sobie jedną siekierkę zrobić. Dobra.
Ja pierdzielę, Adam.
<laughs>
Musiałeś.
Ma ktoś pożyczyć jedno drewno? Czekaj, jedno?
Jedno drewno?
Czekaj.
No.
Nie, 3 drewna.
Jest co? To chodź.
Naraz. Czekaj, ja zaraz zrobię tylko sobie jedną deskę na drugą skrzynkę.
Dobra, ej, ja mogę dać.
No tutaj. 3
Za miła
A w
drewna.
przewola.
sumie trzymaj 16, 19.
O, dzięki. Ja muszę sobie coś zrobić.
Dobra, teraz można ten.
Dobra.
A kto postawił ten wioskę?
Ja.
No to twoja wioska.
Damian.
I przy tym domku jest druga skrzynka. Tutaj.
To robimy tak, że my mieszkamy w tym dużym, a ten, no.
Tak, a tam tych łóżek nie kasujmy. My będziemy sobie mieszkali tutaj.
Dobra.
A.
O, Adam. Teraz masz zadanie.
Co? Jakie?
Supło korzeń znaleźć.
Nie pierdziel.
No, to jest ten na trzeci poziom. Ulepszenie wioski.
Na trzeci poziom.
No, bo mamy na dopiero...
Mamy.
Nie, czekaj.
Nie mamy trzeci.
A nie, na czwarty, sorry.
No.
Na czwarty lecimy. Ja granitu mam 3. Desek to jest...
Kto mi podpieprzył, kto mi podwalił deska? Deskę.
A, sorry.
Deskę.
Już daję. Proszę. Grządka. Ej, kto się podejmie zadania znalezienia... Czekaj, czego? Wilczego pazura.
No to wiesz, musimy czekać aż nastanie dzień, to wtedy w trakcie dnia zabijamy wilki.
Potrzebuję 5. Potrzebuję 5 pazurów.
Gitara basowa, Bosman, Roman Kepler. Gitara klasyczna, harmonijki, kazoo, śpiew, Edward Hańcza, brawa.
Co? Jak ja to zaznaczyłem?
Normalnie, bo już można zaznaczać. Można zaznaczać.
A.
Ej, bo Damian, mam jeszcze z 11 filmów do wrzucenia z Fortnite'a.
Uuu.
No, tych co nagraliśmy.
To dobrze.
No, wrzuciłem już 7, znaczy no 3 ostatnio.
No to dobrze. Może ci się powiększą suby.
Wiesz, ile w ogóle mam subskrypcji?
No ile teraz?
51.
Co?
Ile?
Jezu, jak ty to robisz?
Nie wiem. Dzisiaj wlazłem na YouTube Studio i miałem 51 subskrypcji. I plus 40.
Kurde, jeszcze trochę i będziesz zarabiał.
No.
No nie takie jeszcze trochę, jeszcze jest sporo do sukcesu zarabiania.
No.
No w sumie racja.
Ale niedługo będzie chyba zarabiał.
Teraz mam 51 subów, a musi mieć 500, żeby się ogólnie kwalifikować.
No. I 1000, żeby zacząć zarabiać.
I 1000, tak, i 1000, żeby zacząć zarabiać.
No.
No i co? No to jak w takim tempie będzie miał, no to kurde, no.
I to z 28 dni.
Co?
I to z 28 dni.
No.
Jeszcze jak my mu pomagamy.
A w ogóle chwila. Ja mam tu akurat promocję aktywną, więc zobaczę, co z promocji wylazło. Jak to wyszło. A chwila. To muszę tutaj...
Dobra, ty Demen chcesz, żebym znalazł słupno korzeń, co nie?
Suchło korzeń, no.
To potrzebujemy najpierw ulepszyć crafting, stół craftingowy.
Ej, mamy 17 subskrybentów z promocji.
Ej, mamy 17 subskrybentów z promocji.
No to, ale to potrzebujemy desek i skorupy. 3 skorupy.
Ja mam jedną skorupę.
No to musisz jeszcze dwie znaleźć, a deski to się tutaj szybko... Ile mówiłem desek?
Powiedziałeś deski.
8 desek.
Teraz mam 52.
Jeszcze 3T. Muszę znaleźć.
Teraz mam 1,5 tysiąca wyświetleń.
Teraz mam 1,5 tysiąca wyświetleń.
Co 1,5 tysiąca wyświetleń.
Mój kanał ma
Jak mam?
1,5 tysiąca.
4, dobra.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Co?
Ej, zaraz będziemy, jeśli znajdziesz jeszcze, Adam, dwie skorupy, to wtedy będziemy mogli ulepszyć stół.
Jeśli w ogóle znajdę.
A stół, tak? Chwila.
Powinieneś znaleźć, bo te kraby powinny szybko przyjść.
Ja te wilcze pazury jeszcze potrzebujecie?
Deska.
Marcinko, a ty w ogóle jesteś w domu czy gdzie?
A, i skorupa.
Marcin?
No.
Jesteś w domu czy w internacie już?
Ja w domu jeszcze.
A, jeszcze w domu.
No.
Okej.
Ile tam desek jeszcze potrzeba? Ej, kto zbudował drugi tartak?
Nie ja.
Znalazłem go.
A co znalazłeś?
Tego skurczysyna.
A to jeszcze drugiego, jeszcze jednego będziesz
Dobra,
Ja pier...
miał.
jak będziemy robić warsztat, to Damian podzieli mi na...
No jak on mnie walnął?
Będziemy mieli właśnie tam dwa tartaki do dwóch różnych rzeczy.
A ja potrzeba jeszcze kilku.
Albo parę. Znaczy no, dwa, jeden do desek, a drugi do tych kij.
8 desek już mam, żeby móc
Mhm.
ten. Do craftingu. Ulepszyć crafting.
Ja też wszystkie mam rzeczy poza tym pazurem. Poza tymi pazurami. Aha, Damian, i wstawiłem tego posta.
Którego?
No, tego z tymi łóżkami. Na kreatywa.
No widziałem.
Ktoś już go schował?
No, oprócz tego, że ja sprawdzałem na wszystkich trzech opcjach, że jeden głos to 100%.
No. Ale na jaką opcję?
I na tamtych postach to tylko ja ci dałem głos.
A, dobra, a na który?
Wcześniejsze nie wiem, a na tych następnych, co wstawiłeś z tymi łóżkami, to chyba wcale ci nie dawałem w końcu, bo okazuje się, że jeden głos to 100%.
Co?
No.
What the? Co?
No tak.
Aha.
To się musiało zepsuć. Co ja ci mówię? Jeden głos to jest 100%.
Okej.
Znalazłem jaskinię.
Damian? Zrobisz mi oddzielną skrzynkę na drewno?
Marcin, tu jest na skrzynkę i tu masz na to pazur.
No ja tam włożyłem.
O, 8 nawet. Wow.
Jednego wilka chyba zabiłem tylko.
Podziękuj Konradowi, temu tutaj.
Dobra. Muszę jedną rzecz zrobić.
Nie wiem, z jednego wilka to chyba wydropiło.
Marcinku, patrz jak podziękuj mu. Patrz na to, Marcin.
Chwila.
Ukłoń się. I zrób przykład prawą gałką, ale nie dupą do Konrada.
Dziękuję.
I gotowe.
Ja mam te 5?
Dobra, dawajcie te deski!
Adam, jak znajdziesz tam,
Dawajcie te deski!
Ktoś wziął dwa pazury.
Dawaj jeszcze!
to chodź.
Deska!
Ktoś wziął dwa pazury, które wyrzuci. Znaczy ktoś wziął 5 pazurów, które wyrzuciłem.
Ej, dlaczego ja mam 5 pazurów?
Dawaj to deska! Dawaj to deska!
Kto wziął?
Ja nie chcę, mam ten.
Dawaj to deska!
A, sorry.
Idę.
Dawaj to deska!
Ale teraz mogę iść, mam chwilę.
Masz.
Dawaj to.
Bo mi i tak to gramy na Lego.
Adam, masz te pazury jeszcze?
Ej, co się dzieje ze mną?
<laughs> Nie wiem.
Co to było? Nie wnikam. Dobra, kości. Czyli czekamy na noc. Cholera.
Ma ktoś jeszcze ze dwa pazury?
Co chcecie robić w tym czasie? Czekając na noc.
Halo, halo?
No.
Ma ktoś jeszcze ze dwa pazury? Albo te 5, które wyrzuciłem?
Ja nie mam w ogóle pazurów.
Bo potrzebuję jeszcze dwóch, żeby zbudować to, co chcę zbudować.
Mogę jeszcze iść na jakiegoś wilka. Są.
Dobra, na razie to odłożę. Ma ktoś pazury te dwa, czy...
Gdzie jest Damian?
Nie wiem, gdzieś poszedł. Czekajcie.
No.
O, hej, hej. Mamy teraz kołowrotek, niedawno zrobiłem. Zaraz wam pokażę. To on. Dobra. Tworzę liny. Z tych pnączy. Mamy jeszcze 5 minut do nagrania.
Ale mi się robi noc.
No bardzo szybko się zrobiła noc.
Aha.
Bo da więc tak o, potrzebujemy 12 kości. Mogę załatwić 12 kości.
Ja mam dwie jakby co.
No to?
Ja od razu mogę 4 dać.
No to już mamy 6 kości.
Ja mam dwie kości, jakby ktoś chciał. Kto chce dwie kości? Adam, gdzie jesteś?
Adam, idź do Marcina i Konrada, oni ci dadzą kości, będziemy mieli 6 kości.
No jestem, ja jestem już.
Jeszcze 6.
To już daję ci te dwie kości.
Zobacz, jeszcze 6 kości.
Kości.
Proszę. Proszę.
Dobra.
Ja zbieram trochę surowców jeszcze. A!
Mamy kołowrotek jakby co.
Aha.
Ja pierdzielę, to jest brutal!
Czekaj.
Nawet w żagle dmucha wiatr. W odległe czasy spogląda.
Mhm.
Chciałby wspomnienia swoje dogonić. Chciałby wspomnienia swoje dogonić. Gdy wiatr
Halo, halo, ktoś wyszedł?
Nie.
O. Bo mi jakieś powiadomienie przyszło. W grze, że ktoś albo dołączył, albo odszedł. Ej, tu jakieś kości leżą. 8.
Dobra, więc teraz tak, wywalacie swoje toporki, wszyscy.
Dobra.
Wszyscy, wszyscy, razem z Damianem. No i do mnie. Dawajcie do mnie, bo ja jestem tutaj, koło łóżek. Koło łóżek.
Tylko że mi już się zaraz moja leśna siekierka skończy.
A. No, no.
Ja mam końcówkę, więc nie wiem, czy chcesz moją końcówkę siekiery.
Dzięki.
Nie chcę twojej siekiery.
Bo to ja nic innego, żadnego toporka nie mam, no ale...
Masz toporek.
Od razu lepiej.
No i teraz musimy iść w tamtą stronę. Tam, gdzie ja idę.
Którą?
Dlaczego my?
A co, ja mam iść?
No.
No bo ty masz to zadanie od surowców.
Ja.
No surowców. A nie eksplorację?
Ku brzegom płaczesz szumem, rzucasz łzy, gdy wieje wiatr.
Też.
Dobra, eksploracja i rzadkie surowce, o.
My zbieramy gdzieś w okolicach surowce.
Eksploracja i rzadkie surowce.
I rzadkie surowce jakieś, tak. Ale jak jakieś nierzadkie znajdziesz, no to...
Też chętnie.
Też nie.
A jeśli znajdę łuskę Brutala?
To też. Chwila. Dobra, szkielet ubity. Mam tu jego kość, jakby co. Jakby ktoś chciał podnieść. Dobra, ja wezmę.